Piotr Dudek, magazyn Do kosza, DUDEK TV. Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dotarły do mnie bardzo <laughs> ciekawe informacje, które oczywiście zweryfikowałem. Otóż jedna z osób, która zaciekle atakuje PZKosz, PLK, prezesa Radosława Piesiewicza od wielu miesięcy, od kilku tygodni błaga wręcz o spotkanie z Piesiewiczem, z jego bliskimi współpracownikami, aby pracować dla dobra koszykówki w PZKosz, tudzież w PLK. To są naprawdę rozkoszne rozmowy, błaganie o pracę, tłumaczenie jakimś trudną sytuacją i tak dalej. Nie ujawnię nazwiska, pewnie ono wypłynie za jakiś czas. Natomiast popatrzcie sobie, kto jak zachowuje się w ostatnich tygodniach, miesiącach. I to jest kolejny dowód na to, jakie jest nasze środowisko koszykarskie. Bardzo często, bardzo często jest nieobiektywne, przekupne, nie mające własnego zdania, mówiące, piszące tylko co jest im na rękę. Nie ma tak, wielokrotnie o tym mówię tutaj na DUDEK TV, nie ma, brakuje bardzo tej niezależności w wyrażaniu opinii. Tak naprawdę no, uśmiałem się niesamowicie, jak usłyszałem, jak te rozmowy wyglądają, te błaganie o pracę i przepraszanie za to, że się pisało źle o Piesiewiczu, Polskim Związku Koszykówki, Polskiej Lidze Koszykówki. Teraz nagle wszystko okazało się, że jest super cacy i jest naprawdę cudownie. Bo to nie chodzi o to, że mamy krytykować wszystko, co się pojawi, tylko mamy obiektywnie informować, co się dzieje, wyciągnąć wnioski i w dyskusji przedstawić argumenty. Bo nie, bo nie, tak, bo tak, to jest żaden argument. Tak tutaj jak jest dobrze, to Piotr Dudek chwali, jak jest źle, to Piotr Dudek o tym mówi. Bo Piotr Dudek się nie boi nikogo i niczego. Natomiast no tutaj mamy kolejny przykład osoby, która właśnie tak się zachowuje. Jako ciekawostkę <laughs> powiem wam, przybliżę, że często ta osoba atakowała w rozmowach, bo wiem, że z wieloma ludźmi ze środowiska na ten temat rozmawiała, to osoby mi to powtórzyły, atakowała Pawła Łakomskiego, dyrektora PR, marketingu PZKosz PLK. Ja też jestem sceptyczny co do pracy Pawła, natomiast ja przedstawiam konkretne argumenty i uwagi, a nie chodzę i obrabiam komuś dupę, tak? Ta osoba, która teraz szuka Szuka posadki na ulicy Ciołka w Warszawie. <laughs> Także no, zabawna historia. Zabawna, może żenująca, nie wiem, ale takich ludzi jest sporo, także to jakoś mega nie jestem zdziwiony, bo wiem, jak to wygląda w niektórych klubach, te błaganie o pracę, o to, żeby być w tej koszykówce na siłę. Takie jęczenie, skomlenie, no, to jest bardzo słabe. I brak własnego zdania, to jest przerażające. Także chorągiewkom mówimy stanowcze nie. Moi mili, bądźcie uważni, wyciągajcie wnioski. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Piotr Dudek, DUDEK TV, magazyn Do kosza. Zawsze rzetelnie, zawsze obiektywnie. Trzymajcie się, hej.